Nazywam się Ania Antonowicz i zapraszam na film Jeszcze raz. Nie, chyba źle.
Zaskakujące dla widzów komedii romantycznych jest to, że film Jeszcze raz jest o miłości oczywiście.
Kaśka to jest dziewiętnastolatka, dosyć zbuntowana, która szuka swojego miejsca w życiu.
Dwie różne kobiety złaknione uczuć spotykają niezwykłych mężczyzn na swojej drodze.
Moja postać jest czterdziestokilkuletnią kobietą, niezrealizowaną tłumaczką z języka włoskiego. Kobietą, która samotnie wychowuje dorosłą już właściwie dwudziestokilkuletnią córkę.
No dobra, opowiadaj.
Mamo, proszę. Ma dosyć dziwne stosunki z mamą.
Jak zajdziesz w ciążę, ja dziecka niańczyć nie będę.
A przede wszystkim bezskutecznie, <laughs> do pewnego momentu, bezskutecznie poszukuje swojej drugiej połowy jabłka.
Paweł to bystry, wesoły, energiczny chłopak, dla którego pozornie szczytem romantyzmu jest przewiezienie dziewczyny sportowym autem 200 km na godzinę z uchylonymi szybami i z głośną muzyką.
Na co czekamy?
Mam bagaż. Nikogo nie lubi, nic ją tak za bardzo nie kręci. Wszyscy ją właściwie wkurzają, a najbardziej wkurza Paweł, którego poznaje.
Fajny dupek.
I właściwie on jest takim punktem zapalnym.
Autorami pomysłu komedii romantycznej Jeszcze raz są państwo Ilona Łepkowska i Erwin Wenzel. To oni stworzyli ideę tej historii, ideę dwóch równoległych opowieści.
Z Mariuszem Malcem pracowaliśmy już w serialu M jak Miłość, dlatego bardzo dobrze się znamy i tak naprawdę od samego początku rozumieliśmy się w każdej scenie, wiedzieliśmy, o co tak naprawdę nam chodzi. Kilka słów wystarczyło, żeby było wiadomo już, co trzeba robić w danej scenie.
Moim marzeniem było zaproponowanie głównej roli Danucie Stence. No, cieszę się, że udało się ten zamysł zrealizować.
Myśmy się spotkali po raz pierwszy, więc to właściwie było głównie ta praca, to było takie obwąchiwanie siebie.
Z reżyserem Mariuszem Malcem spotkaliśmy się właściwie pierwszy raz na przymiarce kostiumu. Wcześniej on znał mnie, widział taśmę z castingu ze mną, natomiast ja nie znałam jego. Ale muszę powiedzieć, że ta współpraca przebiegała naprawdę fantastycznie.
Kiedy miałem scenę przyjazdu po Kasię, otwiera mi jej mama, czyli pani Danusia Stenka, no i oczywiście zadziorne spojrzenie, tutaj oczywiście ogień w oczach, na co reżyser krzyczy: Przemek, ale ty tu przyjechałeś po córkę, a nie po mamę. <laughs>
Ja z moją córeczką miałam Bo ja wiem, już nie pamiętam dokładnie, 2 czy 3 sceny, także był to ułamek sekundy w filmie.
Z Przemkiem Cypriańskim pracowałam najdłużej, no bo byliśmy tam właściwie partnerami na planie i muszę powiedzieć, że we dwójkę na początku bardzo chcieliśmy, żeby wszystko było super, a później się okazało, że z tego wszystkiego jest naprawdę super.
Bardzo dobre będzie dla filmu, jeżeli właśnie szybko się poznamy, zaprzyjaźnimy. I udało się to. Myślę, że się udało, bo gdzieś tam nawiązaliśmy bardzo szybko taką dobrą energię i złapaliśmy taką dobrą energię i to chyba się przeniosło na plan.
Podobało mi się to, że każdy z nas starał się, żeby ta druga osoba też była zadowolona, więc konsultowaliśmy pomysły, ale czy tobie się podoba, a tak, no mnie się podoba. I nie, to było dla nas naprawdę jakiś bardzo, bardzo ważny czas i we dwójkę wiedzieliśmy, że chcemy, żeby to był fajny czas i mi się wydaje też, że walczyliśmy o to, jeżeli coś szło nie tak, żeby ta druga osoba też się czuła komfortowo. I to jest ważne i uważam, że to jest partnerstwo.
Moja przyjaźń z moim partnerem <laughs> to nie jest nowinka. Znamy się już od jakiegoś czasu z Jaśkiem Fryczem. I znam też sporo ludzi z tej ekipy. Pracowałam z większością z nich, więc są takie sytuacje, które po prostu się <laughs> powtarzają. Nasze spotkania, kolejne spotkania. Niewiele było dla mnie nowych osób na planie.
Wydaje mi się, że dla każdego młodego aktora to jest niesamowite przeżycie pracować z Danutą Stenką i Janem Fryczem.
We wszystkich poprzednich historiach Janek albo mnie zdradzał, albo porzucał. <laughs> I to jest pierwsza historia, <laughs> kiedyśmy się wreszcie spotkali.
Korzystanie z ich doświadczenia, trochę podglądanie ich i no, dla mnie to była taka nagroda, to znaczy taki naprawdę deser na koniec zdjęć filmowych.
Gotowi?
Jak złamana w głębi jestem tam na dnie. Został twój ślad.
No nie miałem wątpliwości tak naprawdę, że rolę Anny wspaniale mogłaby stworzyć Danusia Stenka. Oczywiście było pytanie, czy to jest możliwe. Marzenie, żeby to była ona tak naprawdę. Rozmawialiśmy długo. Fajne było to, że Danusia chciała współstworzyć tę postać, że nie tylko po prostu ją zagrać, ale na ten czas wejść w skórę Anny i to była naprawdę partnerska, piękna przygoda, tworzenie postaci Anny.
To jest takie spotkanie. To jest coś, co mnie zawsze najbardziej interesuje w moim zawodzie. Spotkania z ludźmi. Tak naprawdę to jest najistotniejsze.
A Tadeusz?
Nagłe zebranie zarządu firmy.
No dobra.
Z Janem Fryczem spotkaliśmy się nad morzem, długo rozmawialiśmy i też coś zadziałało, jakaś taka dobra energia. Wtedy wiedzieliśmy, że warto taki film zrobić, warto się spotkać na planie, warto popracować, stworzyć rolę Michała. Postać odmienną od ról, które zazwyczaj kreuje Jan Frycz. Że mam nadzieję, że i spotkanie z Danusią Stenką i z Janem Fryczem na planie było na tyle ważne i na tyle fajne, że Państwu spodoba się film, który za chwilę wchodzi do kin.
No z Jaśkiem zawsze jest wesoło. Z Jaśkiem jest... Czego mu zazdroszczę. <laughs> Jasiek ma takie piękne poczucie humoru,
Woda mineralna bez gazu i bez lodu.
Z cytrynką?
Nie, bez cytryny.
które mnie uwodzi. I z Jaśkiem jest lekko i wesoło, ale też bywa poważnie. I może być również nawet i groźnie, <laughs> bo Jasiek bywa bardzo zdecydowany.
Ale ja prosiłem bez cytryny, a tu jest cytryna.
Bardzo się cieszę, ponieważ i Danusia, i Janek wnieśli wiele swojej dobrej energii, swoich pomysłów, swojego doświadczenia i do całego filmu, i do postaci, które stworzyli. Myślę, że to fajny duet. Śmiejemy się, że nie po raz pierwszy spotykamy ich na ekranie, no ale myślę, że tak jasnego, tak radosnego Jana Frycza nie widzieliśmy już dawno, a Danusia Stenka, myślę, wierzę, że stworzyła też postać odmienną od wcześniej zagranych. Cała załoga robiąca ten film zasługuje na słowa uznania, na pochwałę, tak myślę. Proszę też pamiętać, że to był czas wakacyjny, także jest to jeden z niewielu filmów, gdzie tak naprawdę ekipa, realizując zdjęcia, przeżywała własne wakacje, bo kręciliśmy w sierpniu, kręciliśmy we wrześniu, dokumentacja była w lipcu, ponieważ kręciliśmy i na Helu, i w Zakopanem, to można powiedzieć, że właściwie ekipa miała niezłe wakacje, realizując dość trudny film, jakim jest komedia romantyczna. Jeszcze raz.
Lubię coś wiedzieć o dziewczynach, które zamierzam zaszczycić moim nieodpartym wdziękiem.
Boże, jaki z ciebie dupek.
No nie mieliśmy zbyt dużo czasu z Anią, żeby się poznać, bo spotkaliśmy się na krótko przed rozpoczęciem zdjęć. Dlatego gdzieś tam przyszła taka mobilizacja od razu w nas, że bardzo dobre będzie dla filmu, jeżeli właśnie szybko się poznamy, zaprzyjaźnimy i udało się to.
Trzymałeś za mnie kciuki?
A to my jesteśmy w jednej drużynie?
Jasne, tylko ty jeszcze o tym nie wiesz.
Czy twoje życie to pasmo miłosnych sukcesów, czy katastrof? Czy jesteś po prostu radością?
No, nareszcie! Może byśmy spróbowali jeszcze raz?
Za nami ponad 30 dni zdjęciowych, trudnych zdjęć w górach i nad morzem, przy wiecznej pogodzie, a mieliśmy też taki dzień zdjęciowy w górach, kiedy nagle spadł śnieg, a przecież to jest komedia nie tylko że romantyczna, ale wakacyjna. Także musimy sobie z tym wszystkim poradzić. No obok mnie stał fantastyczny operator Damian Pietrasik, więc nie było tutaj problemu i myślę, że taki team, jaki stworzyliśmy z Damianem, no jest w stanie góry przenosić, także powstało coś interesującego w warstwie obrazu.
W scenariuszu były zaznaczone słoneczne dni, lato w pełni, a my niestety mieliśmy dość sporo deszczu, zachmurzonego nieba i co najsmutniejsze, kiedy wdrapaliśmy się podczas naszej pierwszej wędrówki na interesujący nas szczyt, okazało się, że całe góry zasnuła mgła, więc nici ze zdjęć takie psikusy nam sprawiała pogoda. Ja przyznam szczerze, mimo że, jak mówię, trzeci raz w górach byłam, nie było z moją kondycją najgorzej. To jest dość trudny moment, uderzanie partnera w twarz.
Jeszcze raz, jeszcze noc taka młoda, jeszcze raz
Zezwolił na to, a i sam zasugerował, żeby go uderzyć naprawdę. Oczywiście poza tymi ujęciami, gdzie już byłam tylko w zbliżeniu. Ale trudno, jak to w życiu, trudno czasami idealnie trafić, więc zdarzyło mi się go uderzyć trochę za mocno kilka razy. I to jest bardzo przykre uczucie, bo <laughs> człowiek, aktor czuje się wtedy bardzo niezawodowo. <laughs> Jak totalny amator, coś się tam wymyka spod kontroli. Ale ponieważ było to za przyzwoleniem, działo się to za przyzwoleniem mojego partnera, więc jakoś mi to wybaczył. Ja jestem człowiekiem, który tego nie robi na tak zwane życie. W życiu nie uderzyłam jeszcze nikogo w twarz i pewnie sobie rekompensuję to w zawodzie. <laughs> To jest dość... Zauważyłam to w teatrze, na scenie zwłaszcza, może nie tyle na zdjęciach, ale na scenie to coś niezwykłego. Się sprawia mi to dużą przyjemność.
Komedia romantyczna to przecież gatunek, który czerpie bardzo dużo z baśni. Ludzie niezależnie od wieku potrzebują dobrych zakończeń własnych historii i tych, które oglądają w kinie. Ja myślę, że w zimowy wieczór fajnie jest 2 godziny spędzić w przyjemnym otoczeniu polskich gór, polskiego morza i wierzyć w to, że historia potoczy się dobrze, że bohaterowie przeżyją, mało tego, być może się w sobie zakochają.
Kochać z umiarem na zabój. Na zabój z umiarem.
Brunetki, blondynki, a wszystkie was dziewczynki. La, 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 la. <laughs>
Nie wyobrażam sobie miłości bez elementu romantyzmu. To jest wpisane. Jak jeden dodać jeden, dwa.
Jeszcze raz zabierz mnie do pierwszej łzy. Jeszcze raz powiedz, że nic się nie liczy. Zatańczmy, zatańczmy, zerwij ze mnie wstyd. Jeszcze raz zabierz mnie do pierwszej łzy. Jeszcze raz powiedz, że
Oczywiście, że musi być happy end. Pytanie tylko, czy jest to proste dochodzenie do wielkiego uczucia, czy bohaterowie przeżywają rozmaite perypetie. I proszę Państwa, w naszym filmie bohaterowie przeżywają rozmaite perypetie i nie wiadomo, czy się uda.
No ja to lubię happy endy. Ale tak aktor to by tak nie zawsze chciał grać, chciałby jakieś dramaty wielkie i to tak niebanalnie i wbrew i nie wprost. Ale mi się wydaje, że każdy gdzieś tam szuka w życiu happy end.
Jest tendencja, by komedia romantyczna miała dobre zakończenie, ale muszą Państwo sprawdzić w kinie, czy jeszcze raz właśnie tak się kończy.
Powiedz, że nic się nie liczy. Zatańczmy, zatańczmy, zerwij ze mnie wstyd. Jeszcze raz zabierz mnie do pierwszej łzy. Jeszcze raz powiedz, że nic się nie liczy. Zatańczmy, zatańczmy tak.
Jak zajdziesz w ciążę, ja dziecka niańczyć nie będę.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz. Serdecznie Państwa zapraszam. Niebanalny film o miłości. Nie jednej miłości. Dodatkowo komedia. Jeszcze raz.
Jeszcze raz powiedz, że nic się nie
Nazywam się Przemek Cypryański. Serdecznie zapraszam Państwa do kina na film Jeszcze raz.